Cześć, to MacGuffin. Nadchodzi czas, gdy maszyny stają się mądrzejsze od ludzi. Ale czy to oznacza, że powinny zdobyć władzę nad całą ludzkością? Dzisiaj pokażę wam serial telewizyjny, będący antologią science fiction z 2007 roku pod tytułem Mistrzowie Science Fiction, sezon pierwszy, odcinek 5, Watchbird. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Młody człowiek budzi się w osobnej, odseparowanej od innych mocnej strukturze pokrytej folią. Najpierw chłopak wyciąga kilka zdjęć i przeglądając je, zatrzymuje się na tym, na którym jest przedstawiona młoda kobieta, którą czule nazywa mamą. Chłopak odsuwa pokrywę i skacze do korytarza, gdzie na niego czeka inna osoba, by odebrać cenne zdjęcia, które przechodzą z rąk do rąk jak przypomnienie o poprzednim życiu. Ale jest jeszcze jedna kobieta o imieniu Mary, którą Friendon kocha i o której nie jest mu wszystko obojętne. Tego dnia przypomniała mu, że jego prawdziwa mama odeszła stąd dawno temu i żeby ją znaleźć, musi przebiec przez lukę w ogrodzeniu. Na pożegnanie Mary daje mu stare zdjęcie człowieka, którego nazywałem Augustem. To on pomoże Friendonowi znaleźć schronienie w slumsach wolności i nauczy go nowego życia. Friendon udaje się do wyjścia na powierzchnię, bo zbliża się jego czas spaceru, czyli całych 15 minut na słońcu. Przechodzi przez punkt kontrolny i, otrzymawszy monitorujący zegarek na rękę, kieruje się do schodów. Przez 27 lat czekał na szansę, by wydostać się stąd. I teraz jest gotów nawet umrzeć, by nie wrócić pod przeklętą ziemię. Po przeczekaniu, aż inni się rozproszą, Friendon biegnie do muru z drutem kolczastym i, zraniwszy ręce do krwi, przecina go. Przechodzi przez otwartą przestrzeń i widzi kontury miasta przed sobą. Odważnie zdejmuje zegarek, bo wszystkie ostrzeżenia okazały się fałszywe i kieruje się w stronę miejsca, które nazywane jest slumsami wolności. Przechodnie patrzą na niego z zaskoczeniem, ale nie zatrzymują go. Po poślizgnięciu się na brudach Friendon upada, a tuż nad nim nachyla się staruszka, która jest ciekawa, co robi chłopak w kombinezonie. On wyznaje, że uciekł, by być wolnym, ale starzec się śmieje, bo on jest tylko białym szumem. Wygląda na to, że chłopak nigdy nie pracował i mało wie o wolności. Friendon protestuje, bo to on wie, że przed erą korporacji każdy człowiek był wolny. Sam chłopak nauczył się czytać z napisów, które wiszą po całej wspólnej ziemi, a myśleć nauczyła go kobieta o imieniu Mary, która też pomogła mu uciec. Starzec zauważa jego pokiereszowane ręce i przedstawia się jako święty August II, wierny Kościoła Informacji, proboszcz i główny kaznodzieja. Ale Friendon już go poznał ze zdjęcia. Gdy słyszy o Mary, starzec zabiera go ze sobą. W jednej z uliczek opatruje mu rany i opowiada, że dla wolnych ludzi w slumsach jest bardzo niebezpiecznie, bo jeśli go złapią, jego organy natychmiast znajdą się na czarnym rynku.
Chłopak zna pracę wspólnej ziemi od środka, historię ludzi, ich sekrety i przestępstwa. Dla kościoła wszystko jest ważne, ale żeby uzyskać dostęp do kościelnych rejestrów, gdzie może znaleźć matkę, potrzebne są specjalne karty. Rozmowę przerywa krzyk, a do Augusta wybiega nastoletnia dziewczyna, za którą podążają dwaj policjanci. Jeden z nich drwiąco oznajmia, że dziewczyna powinna przestać być dzieckiem. Starzec ogłasza, że jest pod jego ochroną, ale to wywołuje kolejną falę śmiechu, po czym policjant wyciąga broń i strzela do dziewczyny. Starzec rzucił się na łotrów, próbując im odebrać broń, podczas gdy Friendon uderzył go kijem. Rozlega się kolejny strzał i August upada obok zabitego dziecka. Przed uciekinierami odtwarza się cała jego ucieczka wstecz, a świat znika. Po pewnym czasie Friendona wprowadzają do sali sądowej. Dwóch mężczyzn, policjantów i młoda kobieta o imieniu V umieszczają krzesło na określonym miejscu i słyszą mechaniczny głos ogłaszający numer nadchodzącej sprawy. Następnie ich uważnie bada oko zamontowane na metalowym giętkim przewodzie. V jest zszokowana, jest początkującą i nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziała. Partner wyjaśnia, że do tego urządzenia używane są oczy konia lub krowy, ponieważ lepiej działają, a samo oko jest podłączone do prawdziwego ludzkiego mózgu. W tym momencie Friendon zaczyna jęczeć, a oficer pokazuje dziewczynie przewód w tylnej części głowy skazańca. Przyssał się bezpośrednio do mózgu i kontroluje jego funkcje motoryczne. Wtedy z góry zsuwa się kolejny ekran, który bardzo przeraża V. Ogromne oko oddala się, zmieniając się w twarz surowego sędziego. Prosi on, aby obudzić podejrzanego, a ten wkrótce dochodzi do siebie, ale nie może zrozumieć, dlaczego policjant nazywa tak maszynę. Ten wyjaśnia, że elektroniczny sędzia ma znacznie więcej mózgu niż oskarżony. Tymczasem sędzia zaczyna zadawać pytania, ale wtedy Friendon natychmiast odpowiada. Nie uzyskując potwierdzenia tożsamości, sędzia zaczyna oskarżać. Okazuje się, że chłopak zaatakował patrol policji, który przybył słysząc krzyki, zabijając starca Augusta i nastoletnią dziewczynkę. Ale chłopak znów zmienia temat, pytając, co sędzia zrobi, jeśli podejmie jakieś działania. Oczywiście krzesło od razu unieruchomi go. Sędzia z jakiegoś powodu milknie, a elektroniczne oko ponownie bada uważnie chłopaka. Następnie zaciski na jego kończynach się otwierają, a teraz jedyną rzeczą, która go powstrzymuje, jest przewód przyssany do głowy. Mężczyzna wstaje i bacznie przygląda się Vi. Tak bardzo, że nawet czuje się zakłopotana. Następnie wchodzi na platformę, która podnosi go do obrazu sędziego. Chłopak potwierdza swoją tożsamość i słyszy oskarżenie o zabójstwo policjanta, zranienie drugiego oraz ucieczkę z głównej ziemi.
Jeśli zostanie uznany winnym, zostanie natychmiast stracony. Policjanci informują, że chłopaka zabiją prosto na krześle. Po upływie 6 minut Vi czuje przerażenie. Jednak jej kolega ją uspokaja. To łatwa śmierć. Wtedy włącza się kolejny ekran i pojawia się adwokatka, twierdząc, że jej klient jest niewinny. Ale Friendon prosi, aby zwolnić adwokatkę, ponieważ jest niekompetentna. Sędzia wydaje się być zdziwiony, przecież adwokatka ma wszystkie dokumenty dotyczące procesu, ale właśnie to nie podoba się Friendonowi, ponieważ wydaje się, że mają oni ten sam system i tę samą bazę danych, więc niepotrzebna jest mu. Dlatego będzie bronił się sam i żąda dostępu do plików. Wtedy twarze na ekranie jakby się zawiesiły. Vi zwraca na to uwagę, a jej kolega jest zdezorientowany. Nigdy jeszcze czegoś takiego nie było. Oficer nie rozumie, co on robi, a ten wyjaśnia, że jeśli potrafisz myśleć, to maszyna nie pokona człowieka i bardzo chce trafić do mamy, a potem nagle pyta dziewczynę, skąd ona pochodzi. Oficer V wymienia dolną część miasta, na co Friendon proponuje przypomnieć, kiedy pierwszy raz zobaczyła słońce. Opowiada, że miała 8 lat i weszli z bratem na służbową windę, żeby spojrzeć na niebo. Na Friendon miał 16 i do dziś pamięta, jak jasne było słońce, a policjantka strzeliła do niej. Dziewczyna jest zaskoczona, bo nie wie, jak zrozumieć jego słowa. Wtedy sąd wraca do siebie i ogłasza, że chłopak może zobaczyć przysięgłych. Choć jest ich tysiące i potrzebuje całego miesiąca, żeby ich wszystkich zobaczyć. Sąd musi przejść jak najszybciej. Wtedy Friendon zgadza się na jakichkolwiek 12 przysięgłych. Wszyscy przecież wiedzą, o czym mówi. Potem tłumaczy Vi, że słońce powinno być dostępne dla wszystkich. W tym czasie na ekranach pojawiają się twarze ludzi, którzy będą sądzić Friendona. Każdy z nich podaje swoje imię i okazuje się, że połowa z nich już nie żyje, a ich umysły zostały schwytane przez maszyny i umieszczone w jednym systemie. Chłopak jest oburzony, przecież oni też korzystają z tych samych danych co sąd. Oznacza to, że adwokat prowadzi zarówno oskarżenie, jak i obronę. A wszystko to może wpływać na sąd. Sędzia znów się gubi, przecież oni tego nie robią. Jednak Friendon jest pewien, że to możliwe i sąd ponownie się zawiesza. Chłopak traci przytomność od uderzenia w mózg. Oficer jest wstrząśnięty. Nigdy jeszcze czegoś takiego nie widział. Zazwyczaj oskarżeni krzyczą, błagają, a wtedy krzesło wyłącza im struny głosowe, a po zakończeniu sądu zabija. Widocznie trzeba będzie wezwać techników. Vi współczuje przysięgłym i podziwia odwagę oskarżonego. A ten w tym samym momencie widzi siebie na boisku. Jego głowę trzyma August i pociesza go. On jest niczym, po prostu jest białym szumem, a nawet mały człowiek jest niebezpieczny dla maszyn. Tak może umrzeć.
Ale zwycięży, bo prawda nie umiera. Friendon dochodzi do siebie na kolanach V. Oficer nie rozumie, co chłopak chce osiągnąć. Przecież po raz pierwszy od 50 lat sąd jest bezstronny. Na co Friendon pyta, kiedy tutaj sądzono bogacza, wtedy włącza się sędzia i cyrk trwa dalej. Friendon nalega na odwołanie adwokata i sąd idzie mu na rękę, po czym przedstawia dowody, ciała zmarłych i pistolet z odciskami Friendona. Ale ten najpierw opowiada przysięgłym, kim jest i skąd pochodzi. Urodzony na głównej ziemi. Nikt. Ludzie są zmuszeni żyć pod ziemią przez całe życie, bez rodziców i bliskich. Nie mają książek, a do słońca wychodzą raz na pół roku na 15 minut. I nie zabił nikogo. I żąda obejrzenia obrazów z kamer, ale sąd tłumaczy, że ciągle się psują przez wandali. Poza tym jest żywy świadek, który jest drugim policjantem, który zapewnia, że to oni ratowali dziewczynkę przed gwałcicielem Friendonem. Jego partner opuścił pistolet, który podniósł oskarżony i zastrzelił wszystkich. Wtedy Friendon żąda wezwania jego świadka, starca Augusta, bo jego mózg również można podłączyć do systemu. A podczas gdy sąd zdezorientowany szuka wyjścia z sytuacji, Friendon umawia się na spotkanie z V. Sąd w końcu podejmuje decyzję i wszyscy widzą, co naprawdę się wydarzyło. Nie tylko to, okazuje się, że August zdąży powiedzieć przed śmiercią, że pierwszy strzeli policjant. Przysięgli wpadają w zdenerwowanie, ale sędzia naciska na to, że Friendon zabił policjanta, co grozi śmiercią. Sąd ogłasza poprady. Oficer ucieka po techników. Kiedy przysięgli ogłaszają, że Friendon jest niewinny, ale wtedy sąd się wyłącza, a obecnie zostają poinformowani, że system uległ awarii. Friendon wywołał niepożądaną reakcję emocjonalną i wszystkie fakty zostały wymazane. Ale sąd trwa i w następnej chwili skazują Friendona na śmierć, pomimo protestów. V przykuwa go do krzesła, kiedy dziewczyna przyznaje, że bardzo byłaby dumna, gdyby stał się jej przyjacielem, ale w następnej chwili w głowę chłopaka wbija się sonda, a on umiera. Wtedy przychodzi technik, który wyjaśnia, że system uległ awarii, ponieważ Friendon po prostu miał zasnąć. Dziewczyna w szoku powtarza, że po prostu go zabili, ale to nieuniknione. Była to awaria. Później przychodzi do sali sądowej i nagle przed nią pojawia się obraz Friendona. Wyjaśnia, że system wziął część jego mózgu, nie zdając sobie sprawy, że on nadal będzie sobą. Dziewczyna chce odejść, ale projekcja chłopaka stoi na drodze. Jest żywy, chociaż bez ciała. Oni i August są wewnątrz tej maszyny i będą walczyć, aby uwolnić ludzkość. Vi przyznaje, że bardzo jej się spodobał, ale czuje, że straciła go na zawsze. Wtedy Friendon mówi, że mogą być razem w swoim umyśle. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.